Witam wszystkich i zapraszam na drugi odcinek War Thundera. Dzisiaj mam nadzieję, że spodobał się Wam odcinek, bo sporo się będzie działo. No i dobra. Zacząłem od e, Panzera czwórki. No i tak, e, tutaj jadę na lewą stronę tej mapy. E, tu punkt A jest tylko jeden na środku. No i tutaj e, na początku jakiś... E, szukam sobie dobrego miejsca, żeby prowadzić ostrzał i pojadę tutaj na lewą stronę. I no i to powiem Wam, że jest naprawdę super świetne miejsce. Można sporo zdziałać. I zaraz zobaczycie, jak będzie to wyglądało. No i tutaj staram się szybko śmignąć. I widzę, że tutaj to M trzy sojusznicze już tam do czegoś wali, więc muszą tam być jakieś czołgi. Ja widziałem też wcześniej, że, że jedzie jakiś e, niezbyt mocny czołg. Tutaj próbuję coś M trzy upolować. Ale tu z tego co pamiętam, to nie za bardzo mi się uda trafić. On tam jest mocno za rogiem schowany. Widać go, ale ciężko go to było trafić. On jest za górą, więc ten pocisk spada i tak naprawdę go nie widać, ale, ale można go trafić. Mhm. Super jestem naprawdę tutaj. Jeszcze raz, będzie strzał. Jest. No oddałem tam sporo strzałów do niego. Już nie pamiętam, czy go w końcu... No i w końcu albo ktoś go chyba zdjął. To była chyba asysta. No nie, tu nic mi tu nie zaliczyło z tego. No ale tutaj fajnie, bo można się schować za tą górką. Jestem tutaj, a mogę strzelać w czołgi znajdujące się, jak widzicie, mam tu je jak na dłoni, jadące na A. Więc jestem taki chroniony z lewej strony, a mogę strzelać sobie tam daleko po przekątnej. No i tutaj mam już parę celi. Super wystawiony pancer Sturmgeschütz trzy. No i trafiony chyba dwa razy, albo się schował za czymś, nie pamiętam. Tu pancer cztery, na tego musiałem uważać, więc wychylam się i chowam. Nie chcę tutaj dostać za bardzo. Szukam go tam, szukam, szukam. Właśnie, dobrze jest się ustawiać na górce, bo wtedy nasze płyty pancerza są pod kątem, ale trzeba uważać tak, żeby dolnej płyty nie wystawić. Za bardzo nie można wyjechać. Pancer dwójeczka trafiony.
No. Mam już jednego fraga. No i coś, ten pancer dru- drugi mi uciekł chyba, bo już mnie chyba któryś tam z tych czołgów ostrzeliwał, więc się wycofuję. Bo nie chcę się za bardzo... Tutaj ten się zapędził, M dwa. Rykoszet. Drugi strzał. Pięknie trafiony. I drugi frag. Zaliczony. No i dobra, polujemy dalej. Panzer trzy. Też gdzieś tam dziwnie jedzie. Pod skosem jest, widać go, ale tam chyba jest jakaś dolinka mała. Dobra, co my tu dalej mamy? No, jest ich tutaj sporo, ale muszę uważać, bo z, z lewej strony będę widział w pewnym momencie, e, że tu po lewej stronie mi jeździ... E, tutaj mi się wyłoni jakiś czołg, albo wręcz przejedzie za mną, nie widząc tego. No i dzięki Bogu nie walnął mi w plery, tylko po prostu za mną przejechał. Zaraz zobaczycie. W pewnym momencie zobaczyłem na mapie, że coś tam, coś tam się chowa za mną. Tutaj troszeczkę podjeżdżam do przodu. Chcę zobaczyć właśnie, czy tutaj nie jedzie ktoś z tej strony. Panzer trzy tam jakiś, M dwa cztery. Daleko, daleko. Zatrzymał się i to jest jego błąd. Nie trafiłem, on strzelił do mnie. No ale ja mam lepszą miejscówkę niż on, jest na, na szczycie góry. No to chyba mi trochę przed muszę strzelić. O. No. Chyba jest trafiony, nie może się ruszać. Może gąsienicę mu zrzuciłem. O, i załatwiony. Mamy już trzy fragi. No i wojujemy dalej. No i niestety drużyna przeciwna skupiła się tam na, na atakowaniu punktu A. No i mimo że wygrywamy, to teraz oni przyjęli, przejęli punkt, yy, ten punkt, który daje zwycięstwo, także no ja tu się wycofuję, nie ma tu czołgów, więc wracam tam, żeby pomóc przy ostrzeliwaniu tego miejscówki, ale tu mi za chwila coś tam będzie wyjeżdżało. No tu się obracam, żeby szybciej tam dojechać, wol-, wolniej ten czołg jeździ, jedzie tyłem.
Także zaraz zobaczymy, co tu się... Tu gdzieś też za górką Panzer trzy się zapędził. No i ja tu sobie znajdę dalej jakieś czołgi zaraz. Tu nie mogę wyjechać na tą drogę, bo będę... Więc się zdecydowałem, żeby ją w ogóle przejechać. No i tutaj będę miał lepszy widok na te czołgi. Jest Panzer dwójeczka. Za... Nie, nie załatwiony. Dostał, ale nie załatwiony. Teraz dostał, ale nie ja go załatwiłem, nie ode mnie. Nadal trzy fragi, to była chyba asysta. Tak jest. Czyli mam trzy fragi, jedną asystę. Tu M dwa A cztery się pięknie pycha. Ale zwiał. <laughs> Zobaczył, że tu Panzer czwórka stoi, że więc, więc zwiał i słusznie, nie miałby szans z Panzer cztery. No i tutaj teraz e, chyba właśnie przyuważyłem na mapie, że coś tam się pojawia. I tak przewiduję, że to za tą górą coś stoi, więc jadę tam, żeby sprawdzić, co tu się dzieje. Coś tutaj się strzela i proszę bardzo, patrzcie. M dwa A cztery drugi troszkę się zagonił, jednym strzałem załatwiony, cztery fragi. Także miałem trochę fart, że on y, mnie przegapił. Musiał tam jadąc, musiał... O, tutaj znowu Panzer cztery się zapędził. No i zobaczmy, jak się to skończy. On mnie też nie widzi. Dostał i pięć fragów. Chyba idealnie w wieżę trafiony. No i zobaczmy tutaj dalej. Teraz znowu z Panzer cztery, ale tego mi się nie uda załatwić, z tego co pamiętam. Jest daleko mocno i się odstrzeliwuje, więc muszę uważać. No i tutaj już się na mnie uwzięli. No nie, jednak załatwiony. Panzer czwórka też trafiony. Sześć fragów, jedna asysta. No i teraz już zaczynają na mnie polować samoloty. Zaraz też artyleria będzie mnie ostrzeliwywać. Więc troszeczkę staram się zmienić pozycję, żeby tutaj nie być na jakimś odsłoniętym terenie, żeby podjechać trochę pod, pod drzewa jakieś. No, chyba się też wycofuję trochę. No i niestety drużyna przeciwna cały czas to a tam ciśnie, więc, więc jadę też im pomóc trochę. Tam Panzer trzy wystawione. Oho, tu Sturmgeschütz. No i...
Trafiony. Ale tutaj widzę Panzer dwójeczka też mnie coś tam łaskocze. No i dobra, co będziemy dalej w ten Sturmgeschütz? Tak, ładnie tam stoi wystawiony. Ale chyba nie chcę ryzykować, o, bo tu już mnie coś z lewej strony mnie coś czuję, że grzmotnęło. Albo nie wiem skąd to było. No i teraz akurat tak się ustawił, że go nie widziałem. No, no i tu artyleria do mnie wali. Więc zaczynam się stąd wycofywać. Nasuwanka ostra, chyba ze dwie artylerie tu do mnie waliły. No i tu już miałem uszkodzoną chyba wieżę. Nie. Ale coś tam, już ten czołg mój był tam mocno nadszarpnięty. No i dobra, bierzemy się dalej. Za nasuwanko. Panzer trzy, ładnie wystawione. Pudło niestety. No i tu cały czas już mnie mieli namierzonego. Jak tylko się wychylałem, to zaraz dostawałem jakiś strzał. Samoloty, artyleria, czołgi. No byłem chyba w tej chwili pierwszy w, na, na liście u mnie w drużynie. Więc, więc mocno mnie tam chcieli upolować. No i cały czas tutaj czułem, że może mi coś z lewej strony wyjechać. Niestety tutaj byłem sam. No, pruję tam Panzer trzy, no i ciężko jest. Może on tam gdzieś jest schowany dziwnie. No, dostałem. No i właśnie tu chyba już prują do mnie. Tak. No, wolałem nie ryzykować. Ten Panzer trzy dobrze się ostrzeliwał, nie, on się za czymś tam schował, nie mogłem go trafić. No, to był trochę taki strzał na oślep. No i znowu artyleria tu do mnie wali. No i tutaj chowam się już za tą górą. To już jest koniec bitwy. Niestety przegrana będzie. No i tutaj już chyba artyleria, tak, wyjechał tu z tej strony M dwa A cztery. Pierdyknął mnie. Jeszcze próbowałem mu oddać, ale chyba mi trafił mnie w wieżę. I to już był koniec. Też ładny strzał. Przebił na wylot działo nowego chyba.
Tak to wyglądało. Naprawdę fajna bitwa. Fajnie się grało w każdym razie. Zobaczmy jeszcze, jakie tam wyniki były. dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt trzy punkty. Szkoda, że nie ma pokazane, jakie tam odznaczenia za to dostałem. No ale dobra. Mam nadzieję, że się podobało. I dzięki za oglądanie i do usłyszenia.